Wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest recenzja źrebaczka rasy Quarter Horse o imieniu Zefir. Jest to ogierek i jest on z kolekcji z roku 2018. I tak, jest on maści czerwono-błanej. Posiada na swoich nogach cztery skarpetki, czyli odmiany. Ma na swojej głowie odmianę, jak możecie zauważyć, o nazwie Latarnia. Ma zaróżowione chrapy, ma szare kopytka, ma wyrzeźbione strzałki pędzinowe, jest to ogierek, no i ma na imię Zefir. I tak, jest on bardzo detaliczny, jak możecie zauważyć. Ma też pręgę grzbietową, bardzo ładnie, że tak powiem, narysowaną lub namalowaną. Sam źrebaczek jest bardzo fotogeniczny, jest przesłodziutki, bardzo Wam go polecam, bo jest przesłodki. Bardzo mi się on podoba, zawsze chciałam go mieć, no i się bardzo cieszę, że on do mnie przyszedł. Jest on też bardzo właśnie taki detaliczny, to ja właśnie go Wam pokażę. Tak on wygląda. Też chcę powiedzieć, że źrebaczek jest naprawdę bardzo ładnie pocieniowany. Też ma taki długi ogonek nawet. Ma też bardzo ładną grzywę i grzywkę. I jeśli chodzi o tego źrebaczka, to też ma we uszkach, ma wyrzeźbione, że tak powiem, włoski w uszach. Nie wiem, czy będziecie widzieć. O, jakoś Wam tutaj postaram się pokazać. O, może teraz będziecie widzieć. O, ma we uszach włoski. I tak on wygląda. Ja go kupiłam na Monocerusie. Oczywiście. O. <laughs> Jeszcze raz, bo tutaj nas przed chwilą odwiedził gość, czyli tutaj mogliście zobaczyć kotka, ale no. Wracając do źrebaczka, to ja go kupiłam na Monocerusie. Jest on aktualnie tam dostępny. No, dostępny. No i jest on naprawdę bardzo detaliczny. On mi się bardzo podoba i bardzo, bardzo mogę Wam go polecić. I nie wiem, co by tu jeszcze Wam powiedzieć na temat jego. No tak on wygląda. I tak on wygląda. Ja go Wam bardzo polecam. Jest on aktualnie na Monocerusie, więc jeśli chcecie go kupić, to tam akurat. Ja polecam bardzo Monocerusa, bo naprawdę oni widać, że naprawdę bardzo ładnie pakują konie i dbają właśnie o nie, żeby, że tak powiem, produkt był właśnie w dobrej jakości.
I to by było wszystko. Mam nadzieję, że Wam się ta recenzja spodobała. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Teraz zapraszam Was na sesję zdjęciową, która zaraz będzie, bo chcę też przypomnieć, że przy każdej sesji właśnie, nie, przy każdej recenzji będzie właśnie sesja zdjęciowa danego modelu. Pa, pa! Pa, pa, pa!